Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego ciela Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt.
Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Maryjo, oto wybiła godzina modlitwy apelowej. Codziennie zamieniamy ją w nasze gorące, usilne zapewnienie: jestem, pamiętam, czuwam. Patrzymy na teraz naszych rodzin, teraz naszych wspólnot, Kościoła, Ojczyzny naszej, świata całego i widzimy, że bardzo potrzebujemy trwania na modlitwie. Chcemy, byś w tym czuwaniu Ty była z nami, jak byłaś z uczniami w wieczerniku, w jerozolimskiej sali na górze. Dziś tą salą na górze, tym naszym wieczernikiem modlitwy z Tobą jest ta święta dla nas kaplica. Jak apostołowie jesteśmy zauroczeni, Maryjo, Tobą. Radujemy się, że jesteś z nami. Gromadzimy się tutaj wokół Twej jasnogórskiej ikony i wiemy, że jesteś tu obecna w pełnym miłości spojrzeniu, w zadumie nad naszym życiem.
Wiemy, wspominając wypowiedziane kilka lat temu słowa papieża Franciszka, że tutaj na Jasnej Górze, podobnie jak w Kanie, Maryjo, oferujesz nam swoją bliskość i pomagasz nam odkryć, czego brakuje do pełni życia. To fakt, że wiele różnych zawirowań w życiu społecznym i różne bolesne ataki poruszają nas do głębi, zasiewają jakąś niepewność jutra. Niemniej jednak naszą siłą jest Twoja, o Matko, przy nas obecność, Twoja bliskość, Twoje matczyne ciepło. Wieczernik, a wcześniej Kana Galilejska pokazują nam, jak bardzo służysz sprawie swego Syna, ale też jak bardzo nam pomagasz w naszej drodze życia z Nim i dla Niego. Prosimy w tej godzinie modlitwy, pomagaj nam odkrywać, że Chrystus czeka na nas. On przez Twe pełne miłości spojrzenie ukazuje nam swoją bliskość, nam, którzy często czujemy się jak lud na pustyni, bezradni, zagubieni, potrzebujący pomocy. Dziś mocno przypomniała nam o tym ostatnia jasnogórska, paulińska modlitwa Pawełkowa, prowadząca nas na pustynię świętego Pawła z Teb. On wraz z Tobą, Królowo Pustelników, uświadamia nam, jak bardzo potrzebujemy zaufania i poddania się we wszystkim samemu Bogu. Tego bycia z Nim sam na sam, adorowania Go i uwielbiania, które da nam nowe siły i nową moc ducha. Maryjo, jestem, pamiętam, czuwam i proszę, Ty bądź ze mną, Ty pamiętaj o mnie, Ty czuwaj nade mną. Rozważamy różańcową tajemnicę znalezienia Pana Jezusa. Polecamy w niej cały Kościół Święty z jego pasterzami, Ojcem Świętym Franciszkiem, całym Episkopatem Polski, jego przewodniczącym, wszystkimi biskupami, kapłanami, obecnym wśród nas księdzem arcybiskupem Wacławem, osobami życia konsekrowanego i całym ludem Bożym. Pamiętamy o naszej Ojczyźnie, o naszych rodakach żyjących poza granicami Polski. Pamiętamy o wszystkich dotkniętych atakiem srogiej zimy. Modlimy się za wszystkich chorych, za ich rodziny oraz za tych, którzy polecali się naszej modlitwie. Prosimy o zdrowie dla Zyty z Węgier, dla małego Ignasia, Romana, Wiesława. Polecamy Marię Chlipała w dziewięćdziesiątą rocznicę urodzin. Prosimy za zmarłych, szczególnie świętej pamięci Mariannę Treścińską.
Ogarniamy serdeczną pamięcią wszystkich dobrodziejów Jasnej Góry, posługujących tutaj ojców i braci Paulinów z ojcem generałem i ojcem przeorem. Polecamy konfratrów zakonu, wszystkich, którzy pracują na Jasnej Górze. Polecamy intencje zapisane w Księdze Modlitwy Apelowej oraz te, które kryją się w naszych sercach. Dziękując za transmisję tej modlitwy przez media, szczególnie Telewizję Trwam, Radio Jasna Góra, Radio Maryja, prosimy za tych wszystkich, którzy łączą się z nami duchowo. Polecamy pielgrzymów dnia dzisiejszego, szczególnie dzieci, które choć w mniejszej liczbie niż zazwyczaj przybyły z rodzicami na zakończenie Pawełek. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Wołając pod Twoją obronę, polecamy wszystkie intencje, które kryją się w naszych sercach. Tych, którzy przez ten czas pandemii duchowo pielgrzymują na Jasną Górę. Tych, którzy są związani z Jasną Górą przez różne grupy modlitewne związane z tym świętym miejscem. Polecamy Jasnogórską Rodzinę Różańcową i wszystkich, którzy łączą się z Jasną Górą każdego dnia pod Twoją obronę. Racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj. Słowami suplikacji błagajmy o oddalenie pandemii koronawirusa, prośmy za wszystkich zarażonych tym wirusem i posługujących im.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Księdza arcybiskupa prosimy o błogosławieństwo.
Kiedy w dzisiejszej Ewangelii wsłuchiwaliśmy się w słowa powołania przez Jezusa pierwszych apostołów Andrzeja i Szymona Piotra, warto przypomnieć podstawowe zadania wszystkich apostołów i ich następców, czyli biskupów. Jest to głoszenie prawdy Ewangelii i strzeżenie granic moralności chrześcijańskiej.
Dlatego niezrozumiałe jest wołanie różnych grup politycznych, które próbują albo odpolityczniać Kościół, albo zarzucać klerykalizowanie polityki. A już szczytem takiego wołania, zwłaszcza w czasie pandemii, jest likwidacja kapelanów szpitalnych w szpitalach, hospicjach i miejscach posługi. Maryjo, Matko Wcielonego Słowa i Matko Kościoła, oręduj za nami. Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.